Prawdopodobnie jeszcze w tym roku wejdą w życie nowe stawki za wodę i ścieki. Do tej pory wszyscy klienci sądeckich wodociągów płacili tyle samo. Teraz ma się to zmienić.
Taryfa dla poszczególnych grup taryfowych nie powinna być jednolita tak naprawdę. Czyli jeżeli mamy grupę taryfową gospodarstwa rolne, w, gospodarstwa domowe, przepraszam, w miejscowości Nowy Sącz i grupę taryfową gospodarstwa domowe w miejscowości załóżmy Stary Sącz, to niekoniecznie w Starym Sączu musi być taka sama taryfa jak w Nowym Sączu. Wręcz zgodnie z przepisami prawa jednolita taryfa na terenie działalności całej spółki mogłaby być uznana za takie działanie skrośne, czyli pokrywanie kosztów dla, jed- dla jednej grupy klientów zyskami innej grupy klientów.
Spółka Sądeckie Wodociągi wiosną tego roku złożyła do regulatora nowy wniosek taryfowy, tłumacząc to stratą, jaką spółka notuje. Wyjątkiem jest Nowy Sącz.
Prawie trzydzieści procent kosztów spółki to jest podatek od nieruchomości, to jest podatek od, od budowli tak zwanych. No tam oczywiście inne drobne typu budynki jakieś, ale największy udział to jest podatek od budowli. A tymi budowlami są właśnie sieci. I teraz trudno jest uznać, żeby w pewnych gminach, w niektórych gminach praktycznie podatek od nieruchomości, których beneficjentem jest gmina, pokrywa praktycznie same przychody spółki z tytułu odbioru ścieków czy do, dostawy wody. My musimy to zmienić.
Sądeckie Wodociągi oprócz Nowego Sącza dostarczają wodę na tereny gmin Korzenna, Kamionka Wielka, Nawojowa i Stary Sącz. I to właśnie mieszkańcy tych gmin muszą się liczyć z podwyżkami.
Spółka podejmuje działania mające na celu i rozmowy, i, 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 i stanowiska do, do e, właściwych gmin o to, żeby obniżyć ten podatek w jakiś sposób, prawda? Zinterpretować pewne zapisy, które są możliwe w inny sposób, co by mogło ograniczyć te koszty, czyli pomniejszyć koszty podatku od nieruchomości. Jeżeli by to zostało e, przeprowadzone, to wtedy, zresztą też takie, z jednym z pism wyjaśniających, takie wezwanie czy taka prośba do spółki została skierowana przez Wody Polskie. E, co spółka zrobiła, żeby obniżyć te koszty, koszty związane z podatków, widząc w całych zestawieniach, jak to jest istotny wpływ na e, obowiązującą taryfę.
Natomiast wspomniane gminy zarzucają spółce nieposzanowanie zasad solidarności. Przypominają także, że przystępowały do spółki na zaproszenie sądeckich wodociągów. Dzięki temu udało się wówczas otrzymać potężną dotację. Gminy dostały także zapewnienie, że taryfa będzie jednakowa dla wszystkich odbiorców.